Od momentu, gdy szefowa amerykańskiej dyplomacji przyjęła dokumenty, obowiązują gwarancje militarne NATO wobec Polski, Węgier i Czech, takie same jak wobec dotychczasowych 16 członków. Zgodnie z zasadą, atak na jedno państwo oznacza atak na wszystkich. Kilka minut przed nami członkami Sojuszu Północnoatlantyckiego stały się Czechy i Węgry w porządku alfabetycznym nazw angielskich. O tych, którzy poświęcili wiele w walce o wolność w ciągu ostatnich 50 lat, mówił szef polskiej dyplomacji w swoim przemówieniu. Dziękował też Amerykanom za wsparcie. Apelował o pozostawienie otwartych drzwi do NATO dla następnych krajów. Zimna wojna dla Polski kończy się dziś, powiedział minister Geremek.
To wielki dzień dla Polski, jak i dla milionów Polaków rozproszonych po wszystkich kontynentach. Polska wraca na zawsze, tam, gdzie jest jej miejsce, do wolnego świata.
Uroczystość odbywa się w samym środku Stanów Zjednoczonych, w rodzimym mieście prezydenta Harry'ego Trumana, który był inicjatorem utworzenia NATO.